O nie, ile, ile ja zjadłem refów? Co? Zjadłem przez przypadek koksa. Dobra, siemanko, ja jestem... Ej, przypomnij mi, jaki miałem nick.
Nie, nie, nie miałeś niku.
Nie, dzięki, wiesz. Ale tak przy okazji to jestem Cups Sup i dzisiaj jest ze mną Nidziur.
Tak, kanał w opisie.
Przywitaj się.
Cześć. Reklama.
<laughs> Nie, nie.
Nie.
Dobra. No i dzisiaj sobie zagram na P V P. Razem z nim, to znaczy on będzie też nagrywał Bandicamem. Tym wielkim, wielkim gównem, a ja sobie będę nagrywał moją fajną.
Ty jesteś gówno.
<laughs> Okej, dobra, zaczynamy. E, czekaj, które to było cięcie? Nie, dobra, to było cięcie, to? Dobra, to widzimy się za chwilę. Czyli teraz. I witamy ponownie.
Znowu, dobra, ja też już nagrywam, ja też już mi się nagrywa.
Ja jestem Nidiur. Ja będę sobie nagrywał, nie wiem, czy na speedhacku jakimś, czy nie na speedhacku, to na przyspieszonym tempie.
Jakie strefy!
Ej, Nidiur, mam do ciebie pytanie.
Tak?
Nagrywaj na przyspieszonym? Teraz łączyć? Nie, dobra. Będę, się, będę normalnie, ale mi się ścina.
A ja mam, a ja przynajmniej mam, mam dziewięćdziesiąt F P S.
I... Ostrzeżenie! Ostrzeżenie, możemy wywalać serwera. Oj, albo mi się ścinać, tak jak teraz mi się ścina. Ile mam w ogóle F P S-ów?
Naprawdę to nazywa się gówno jeden, dwa, trzy.
Uuu. Nie, coś mi się, coś mi się sko... Aha, nie wiem, dobra. Dobrze, że nie nagrywam z pulpitem.
Znowu, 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 znowu wjeżdżam. Ale strefy mi wchodzą tak pięknie na nagraniu.
Mm. A mi się strasznie ścina. Nie wiem czemu, nigdy się jeszcze tak nie ścinało. No nie, <laughs> nie, tak nie chcę, dobra. Ale ja wytrzymam, bo jestem mistrzu. O nie, ile, ile ja zjadłem refów? Co? Zjadłem przez przypadek koksa. Nie, strasznie mi się ścina i się tak nie mogę klepać. No dobra, to na, na kanale Nidiur zobaczycie bez ścinania, bo mam taki jakiś komputer, będę musiał sobie wyczyścić dysk.
To są słabe. Ale nie, Nidiur będzie gówno.
Ale ja będę musiał, mniej więcej pięciominutowy będzie ten odcinek.
Po co to powiedziałem? Po co ja powiedziałem, że mój kanał to gówno?
Nie wiem. <laughs> Dobra, nie wchodź na jego kanał.
Co ja zrobiłem?
No szybciej, nie chcę zginąć chyba, co nie? Okej, następny odcinek będzie tylko P V P i będzie bez Need Your. Sorry. No co, jak mi się ścina, w ogóle nie mogę trafić w osobę.
Oni mnie...
O Boże, jak mi się będzie ścinało na nagraniu. Okej. Przeżyję.
Znowu.
Wywali mnie z serwera. Pewnie. Ej, patrz, patrz! Nie ścina mi się, nie ścina! Nie ścina. Bum, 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 bum.
Aha, no dobra, jak z kamerką nie mam. Fej. O nie.
Nagrywaj czasami z kamerką.
No właśnie teraz nagrywam. Siema. A ty masz taką opcję? Dyzio ktoś się nazywa. Ej, ktoś się nazywa Dyzio. Gdzie jest? O nie, ja ginę, ja w ogóle nie patrzyłem na serduszka. Jeżdżesz tego koksa, ty. O, ej, zeżarłem koksa, ale pół serduszka. Bo ty nie umie klepać. <laughs> Kurczę. Strefa, strefa dzisiaj. A ja chcę mieć więcej serduszek.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
A wiesz co, ja się klepię z jakimś... Okej, ja się teraz...
Ale gdzie, w jakim miejscu?
Ej, patrz. Moja klepa.
Ej, ale w jakim miejscu?
Przy domku jakimś, bo się strasznie ścina. Zagramy sobie później na innym serwerze za minutkę, bo wtedy będę musiał kończyć mój odcinek.
Ciśniesz go, Ksawery, jedziemy go, jedziemy, jedziemy!
Ej! Ej, a ja ci się ścinam teraz w Minecraft?
Nie, znaczy nie, nie masz tam. Ej, nie masz hełmu.
O, dzięki za info, bo patrzę właśnie na zbroję. No tak, faktycznie i jest rok serwera mnie teraz wywali. Tak jest internet dzisiejszy i teraz pewnie mi się kamerka ścina. Good. Good job. Dobra, to ja właśnie tym oto sposobem kończę z wami odcinek. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapo- nie zapomnijcie też wpadnąć na kanał Need Your P V P, który będzie mniej więcej o tu. Czekajcie, bo on... O, tu, tu, o, tu. Nie, czekajcie, o. No gdzieś tu, no wiecie, no. O, tak, tu. No to pa, do zobaczenia w kolejnym odcinku. No, no to siema i nie, zap- nie zapomnij zostawić po sobie lajka, suba, no i wiecie, tego typu. O, widzę, że już mi tutaj ekran zgasł, więc się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.